Spotkali żeśmy się tu dzisiaj, żeby się chwalić sukcesem naszej gminy, ale żeby podziękować szczególnie Panu Bogu za zebrane plony, ale też szczególne podziękowania należą się naszym rolnikom za ten trud i ciężką pracę.
Po przywitaniu uczestników dożynek nastąpiła ceremonia poświęcenia chleba wypieczonego z mąki z tegorocznych zbiorów.
Aby nigdy tego chleba nam nie zabrakło w naszych domach i w naszych rodzinach. Wszechmogący wieczny Boże, pobłogosław ten chleb. Naucz nas dzielić się chlebem, miłością, radością. Spraw, aby nigdy na polskim stole, na, w naszych rodzinach, w naszej gminie Czarny Bór, nigdy tego chleba nie zabrakło. Naucz nas też żyć w wdzięczności za wszystkie dary, które dzisiaj szczególnie Tobie dziękujemy, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Drogi gospodarzu, pragniemy przekazać owoc naszej pracy w postaci tego oto bochnu chleba wypieczonego z nowej mąki. Pragniemy przekazać w imieniu gospodarzy i delegacji z całej gminy w Twoje ręce, abyś dzielił go sprawiedliwie i mądrze, aby dla nas wszystkich starczyło i nie brak, brakowało do następnych zbiorów.
Tego dnia chleba nikomu nie brakowało.
Kosze obfite, chleb wszyscy z przyjemnością brali, z przesłaniem takim, żeby go nigdy nam nie zabrakło. Jest w mieszkańcach, myślę, że nie tylko gminy Czarny Bór, ale w ogóle w Polakach duży szacunek do chleba i to dobrze.
Starostami tegorocznych dożynek byli państwo Agnieszka i Robert Rozkocha.
Jesteście Państwo gospodarzami w gminie Czarny Bór. E, jaka to ziemia? Czy tu się dobrze gospodarzy?
No dobrze się gospodarzy, ty, no po prostu ciężka jest ziemia, no bo tu w górach jesteśmy, nie? Ale plony są dobre, no okolice fajne, dużo lasów, dużo zieleni, przede wszystkim rzek, strumyczków, no i dużo zwierząt dzikich, saren, dzików. Także u nas tutaj o, zajęcy dużo się pokazało teraz, nie?
No, więcej.
Jak zwierzęta nie wyjedzą leśne, to plony są.
No.
I za te plony tego dnia dziękowano. Dziękowano także za deszcz, który choć spóźniony, to nareszcie się pojawił.
Modliliśmy się o deszcz i mamy ten deszcz, bo nikt nie powiedział, kiedy on ma padać. Ale muszę powiedzieć, że pomimo tej suszy, która ogarnęła całą Polskę i też dotknęła gminę Czarny Bór, może te plony nie są aż tak obfite jak w ubiegłych latach, ale są wystarczające, żeby przygotować te wszystkie wspaniałe potrawy, którą, która, y, którym częstujemy i sprzedajemy y, każdemu, kto nas odwiedzi. No jeszcze przed nami są zbiory ziemniaków, czyli okopowych, no ale nie będą chyba to za dobre plony.
Widać, że rolnicy czarnoborscy wymodlili deszcz. Jakkolwiek oczywiście humory troszeczkę to popsuło, no ale cieszymy się, cieszymy się, że wreszcie pada, bo, bo susza doskwierała wszystkim. Jakkolwiek jakościowo, z tego co wiem, zboża są rewelacyjne, natomiast ilościowo, no wiadomo, przez suszę jest ich mniej. Najgorzej chyba jest z kukurydzą, no ale to akurat nie dotyczy gmin górskich, takich jak Czarny Bór.
To są takie prawa e, natury. Rolnicy się modlili. Dzisiaj dzięki temu nie będziemy mieć suszy. Kolejne piękne święto, kolejne święto rolników, święto ziemi, tak jak już podkreślałem. Cieszmy się tym widowiskiem. Szanowni Państwo, widzicie, ile tutaj zgromadzonych ludzi, nie tylko ze względu na piękną tradycję sera, ale przede wszystkim na tradycję tego naszego dorobku pracy naszych rolników, naszych osadników, ponieważ ziemię polską mamy jedną i należy ją kultywować, tą naszą piękną, wspaniałą tradycję.
Tradycyjnie w trakcie dożynek odbył się konkurs na najokazalszy wieniec dożynkowy. Do konkursu przystąpiło pięć sołectw, między innymi Czarny Bór, Borówno, Witków, Grzędy oraz Grzędy Górne. Przed głosowaniem każde z sołectw w wyjątkowy sposób zaprezentowało swój wieniec.
Namierzyłem ci furę. On tam siedzi chyba z nimi.
Konkurs na najładniejszy wieniec dożynkowy wygrało sołectwo Borówno. Równolegle z dożynkami odbywało się Święto Pieroga. Do rywalizacji przystąpili profesjonaliści, instytucje i organizacje, a także ekipy amatorskie. Gatunków pierogów, których można było spróbować, było bez liku, od tradycyjnych poprzez egzotyczne. Tradycyjnie w konkursie uczestniczyli uczniowie zespołu szkół numer siedem.
Pomysły biorą się z różnych źródeł informacji, ale zawsze w szkole przygotowujemy projekt, który wykonują uczniowie i oni są autorami i pomysłodawcami naszych receptur na dzisiejsze pierogi między innymi.
Zanim one trafią tutaj do Czarnego Boru na święto, czy najpierw testujecie Państwo smaki?
Oczywiście, najpierw młodzież w grupach przygotowuje, każda grupa inny rodzaj pierogów, a następnie wybieramy te najsmaczniejsze, najlepsze i prezentujemy tutaj na dożynkach i na święcie pieroga w Czarnym Borze.
Na Państwa stoisku można było kupić i wypróbować pierogów kresowych. Czym one się różnią od tych naszych tradycyjnych ruskich?
No, pierogi kresowe składają się z takich jak kasza gryczana, ser biały i to są pierogi kresowe. Później jeszcze jedne pierogi jakby do, dawaliśmy do degustacji. To były pierogi z kapustą kiszoną i z płuckami. Kiedyś to ludzie, którzy mieszkali na Kresach, przywieźli tu właśnie do Starych Bogaczowic. No, co możemy powiedzieć? Smaczne są.
Tradycja.
Tradycja to jest yy, i u nas na przykład na wsi w Starych Bogaczowicach bardzo dużo ludzi tą tradycję utrzymuje. Trzy żeśmy lepiły te pierogi.
A pan dowodził.
Yy, pan tak dowodził.
Ja tak, ja wszystkie produkty mieliłem, yy, mieszałem i próbowałem.
Dokładnie tak było.
No wzięliśmy taki pomysł sobie, że na konkurs daliśmy też międzynarodowe pierogi. Tam trochę więcej było niż tutaj. No to jakośmy sobie wymyślili.
A możemy zdradzić, z czego składa się ciasto, a z czego farsz, na przykład na przykładzie tych afrykańskich?
Afrykańskie to jest ciasto razem z kakao, a w środku jest banan. Tak prawdziwy afrykański.
One bardziej są wytrawne czy słodkie?
Nie, takie słodkie, słodkie raczej.
A brazylijskie?
Aha, brazylijskie. To jest takie ciasto gotowane. To nie jest takie zwykłe ciasto, tylko gotowane z ziemniaków. Ciasto, ciasto się gotuje i są z kurczaczkiem w środku i z serem kiri.
Dużo tych różnych pierogów. Proszę mi powiedzieć, ile poświęciły panie czasu, żeby na dzisiejsze święto te pierogi przygotować?
A znaczy się nie, to nas dużo robiło, to tylko wczoraj prawie cały dzień. Tak, bośmy dużo narobili, żeby dużo zarobić.
Y, Można przeczytać, że u Państwa dziennie schodzi pięćset kilogramów.
Tak, tak, tak. Tyle robimy, pięćset kilogramów dziennie.
Spośród tylu rodzajów pierogów wybór tych najlepszych nie był prostym zadaniem. Jednak jak zdradził sam wójt gminy Czarny Bór, jury konkursu stawia na tradycję.
Gmina Czarny Bór jest gminą z tradycją, dlatego nie spodziewam się jakichś nowości, chociaż dopuszczamy jakąś nutkę nowości, ale
Drodzy Państwo, podziękujmy bardzo pierwszemu sołectwu wielkimi brawami. Ja od razu powiem już w tym momencie, to była dopiero, drodzy Państwo, pierwsza prezentacja, ale patrząc na te piękne wieńce dożynkowe i ja już mam pewność, że komisja konkursowa będzie miała nie lada orzech do zgryzienia, a w komisji konkursowej, drodzy Państwo, są Monika Gusek.
preferujemy tradycyjne smaki staropolskie i nie może być też i w tym roku inaczej. Chociaż widzę, że rekordowa ilość jest zgłoszonych do konkursu na Festiwal Pieroga.
Spośród wszystkich propozycji jury przyznało pierwsze, drugie i trzecie miejsce w trzech kategoriach. W kategorii kucharze profesjonalni zwyciężyło gospodarstwo agroturystyczne Ewy Durkacz z Borówna. W kategorii instytucje i organizacje Ośrodek Pomocy Społecznej w Czarnym Borze, a w kategorii ekip amatorskich i indywidualnych kucharzy Emilia Rolka z Czarnego Boru.